Słucham starych płyt, choć to nie wróci już. Milion słów, przez które chciałem wszystko wrzucić tu. Czasem się boję, że wiesz, że nasz czas przeminął, że ja nie wrócę do miejsc, gdzie pierwszy raz piliśmy wino i całowałem cię też pierwszy raz. Ten pierwszy raz, co dawał mi siłę, gdy później płakałaś w osobnym pokoju. Ja chciałem ciebie przytulić na chwilę. Stare wspomnienia, czasy, gdy byłem tu głosem podziemia. Ludzi już nie ma w tych miejscach, co byli, kiedy spełniałem te pierwsze marzenia. Zawsze mówiłem, że będę to robił do końca studiów i zajmę się pracą, którą kończyłem jakoś na pół gwizdka. Tutaj to chyba mi lepiej zapłacą. Czasem się boję, że z tego chyba to nie będzie kwitu, że na salonach przez tych parę sekund to dotknęliśmy szklanego sufitu. Choć to i tak dużo dla dziecka z Milicza w bluzie po kuzynie. Zawsze robiłem to z potrzeby serca, trochę się boję, że mój czas przeminie. Czasem się boję, że wiesz,
Że sam kurwa nie wiem.
ale najlepsze memory zebrałem under twenty-seven, tych parę razy na scenie, gdzie poniósł mnie wtedy ludzi stage diving. To niesprawiedliwe, że to kosztowało mnie dekadę walki. Słucham starych płyt, choć to nie wróci już. Milion słów, przez które chciałem wszystko wrzucić tu. Słucham starych płyt, choć to nie wróci już. Milion słów, przez które chciałem wszystko wrzucić tu. Czasem się boję, że wiesz, że jestem pajacem, że w całym tym show się rozgościłem, nie umiem inaczej, choćbym klepał biedę, nigdy nie nawinę, że kiedykolwiek miałem nóż na gardle, tak jak mój ziomek, którego wciąż widzę, i studio, gdzie mieliśmy rozjebać rap grę. Sława nie zmienia tu ciebie, zmienia ludzi obok. Ja zawsze tu jakoś mam dziwny sentyment do czasu, gdy żyło się kurwa chujowo. Później na ściance i w kuluarach czułem, że jestem tylko zasięgiem, talentem, co powstał w całej tej chujni, którą chcą oni przekuć na pęgę. Nigdy nie czułem się tu doceniany. Ludzie podchodzą co piątek na mieście, mówią, że dałem im wiarę w muzykę, to znaczy coś więcej niż te recenzje. Coś ze mną nie tak, gadam do kota, gdy nagrywam w domu, który był dziki jak ja, nim trafił na ludzi, co chcieli mu pomóc.
Słucham starych płyt, choć to nie wróci już. Milion Słów, przez które chciałem wszystko wrzucić tu.
Słucham starych płyt, choć to nie wróci już. Milion słów, przez które chciałem wszystko wrzucić tu. Słucham starych płyt, choć to nie wróci już. Milion słów, przez które chciałem wszystko wrzucić tu.
Słucham starych płyt, choć to nie wróci już. Milion słów, przez które chciałem wszystko wrzucić tu.